Analiza nadchodzących wydań z Elden Ringa. Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem NoName, to jest moja świątynia gracza, jest X rodziców, tam gdzieś schowana. I mamy, słuchajcie, tak czy nie, z tych oto trzech rzeczy: edycji kolekcjonerskiej, edycji limitowanej oraz takiego dodatkowego hełmu. Jak już jesteśmy na stronie internetowej, to zapraszam Was na grywalnie kropka p l, gdzie macie wszystkie tutaj niezbędne informacje i edycje. Tutaj sobie jeszcze tego Metal Gear Solid zobaczymy za kilka dni, przeanalizujemy. Każdy tutaj wpis ma wszelkie informacje, które są Wam niezbędne. Jest też taki dział wsparcie, gdzie jeżeli z danych sklepów robicie zakupy i przeklikacie, no to dostaniemy jakiś tam procent. Jest też możliwość wsparcia bezpośrednio. Testujemy na razie dwie opcje. Jest opcja tu widgetów, za pośrednictwem którego możecie tego dokonać. I jest też osobna strona internetowa, do której link jest na dole. E, nie wiemy, czy nie zmienimy tego na tą stronkę, tam gdzie się te kawy tak zwane kupuje, zobaczymy, no ale takie coś stworzyliśmy, więc jeżeli jesteście chętni, to serdecznie zapraszamy na nie. No i cóż, lecimy tutaj z prezentacją. Dajcie mi znać, która edycja Was tutaj urzekła i co zamierzacie kupić, bądź co nie. Na pierwszy rzut pójdzie sama edycja kolekcjonerska, która prezentuje się w ten oto sposób. Edycja kolekcjonerska będzie miała swoją premierę trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Będzie dostępna na PlayStation pięć, Xbox Series X i P C. I co my tutaj mamy w składzie? Oczywiście gra na wybraną platformę, dwudziestopięciocentymetrową figurkę, która prezentuje się w ten oto sposób, naprawdę ładna, fajna, klimatyczna, ale chyba jest mniejsza od tych poprzednich figurek, które były. Mamy oczywiście Steelbooka z taką oto grafiką. Jest artbook w twardej oprawie w wersji angielskiej i z czterdzieści stron. I szkoda, że akurat soundtrack jest w wersji digital, wolałbym jakby gdyby był na płytce. I jeszcze tutaj mamy takich osiem kart, e, wielkościowo, nie wiem jakie będą tu, tutaj. Obstawiam, że może być jak tak coś ala ten Steelbook, połowa Steelbooka, coś w tym stylu. Edycja będzie jeszcze też na PlayStation cztery, tu musimy zmienić. I ten cały zestaw, który tutaj widzicie, w zależności od sklepu został wyceniony od osiemset dwudziestu dziewięciu złotych w oficjalnym sklepie Bandai Namco, a w naszych polskich sklepach zaczyna się od dziewięciuset dziewięćdziesięciu, dziewięciuset osiemdziesięciu sześciu do tysiąca pięćdziesięciu w zaokrągleniu. Za to, co mamy tutaj. Czy to jest dużo, czy to mało, z racji tego, że to jest w sumie D L C, ale oni jakoś trzepią na tę kasę, więc im się to opłaca. No to patrząc na zawartość, to jest standardowa cena i w sumie wypada ok niż inne poprzednie edycje. Więc to w sumie nawet jest w miarę. Ale ja osobiście bym tego nie kupił, bo wiem, że można później, nawet są dalej dostępne zwykłe edycje kolekcjonerskie z poprzednich D L C z Eldena. Pierwszy chyba z edycji kolekcjonerskiej ona się już szybko wyprzedała, a reszta jest. Ostatnio, ostatnio nawet na temu widziałem figurkę z poprzedniej edycji i się zastanawiałem, czy jej nie wziąć, ale ktoś musiałby mi podesłać oryginał, żebyśmy mogli sobie porównać.
Mamy to zaraz. Hełm, mamy jeszcze, słuchajcie, taką edycję. Taka bardziej edycję limitowaną. Tak samo e, premiera na trzydziestego maja dostępna tutaj jest na P S cztery, P S pięć i Xboxa. Na P C ta nie będzie jej dostępnej. Jej cena, słuchajcie, w naszych polskich sklepach zaczyna się od dwustu trzydziestu sześciu, kończy się na około dwustu pięćdziesięciu złotych. W skład tego wydania wchodzi nam gra na wybraną platformę, Steelbook, cyfrowy artbook i cyfrowy e, mini soundtrack. Nie wiem, czym się różni od tego tutaj. Jest mini soundtrack, więc pewnie wersja jakaś tutaj okrojona. No i ostatnia perełka już tutaj stricte dla kolekcjonerów, wydaje mi się, no bo ja czegoś takiego nie kupię, tym bardziej w tej cenie. E, mamy, słuchajcie, a w sumie nie jest zła ta cena. Hełm, mamy tutaj hełm, który wygląda w ten oto sposób. E, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sztuk na cały świat, numerowana podstawka, co jest zajebiste, certyfikat autentyczności, co też jest fajne, bo wiemy, że później do druków już nie będzie. Replika jeden do jednego, materiały A B S i detale z tkaniny syntetycznej oraz drewniana podkładka. To jest fajne, przypomina mi się troszkę... Nie wiem, co mi się przypomina. Któraś maska jeszcze z czegoś była taka też fajna. Nie, z Watch Dogsów była do dupy. Rozmiar macie tutaj... Patrzę teraz, że mam inne na stronie, a inne na grafice, bo jakby na grafice jest czterdzieści, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, na oficjalnej stronie producenta jest pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć. Nie wiem, które jest właściwe, nie mam pojęcia. Yy, waga stojaku i kasku to jest pięć kilo, więc naprawdę solidne. Ładnie to wygląda, więc jak ktoś te wszelkiego rodzaju hełmy kolekcjonuje, to spoko. I da, dam wam przykład zajebisty. Te, to kosztuje, zostało wycenione na osiemset złotych w oficjalnym sklepie Bandai Namco. Ale z Assassin's Creed o, z Shadows oczywiście pomijam fakt, że to jest jakby od nich i nie jest znany producent, a z Assassina hełm jest przez Pure Arts robiony, to przez Pure Arts wyceniał go na trzy i pół tysiąca złotych. A tu mamy osiemset. No jest gra, fajna gratka dla kolekcjonerów. Nawet ciekawe. Wiem, że w sklepie Bandai Namco jeszcze możemy to wszystko taniej kupić, jeżeli użyjemy kodów rabatowych, bo tam coś było takiego, z tego co ja pamiętam, że takie dwudziestoprocentowe kody można było robi-, robić sobie na całość i dodatkowo się punkty zbierać. Więc ta edycja no, może wyjść nawet, no, nawet, nawet taniej. Tutaj sprawdźmy, ile, ile to by wtedy wyszło. Byśmy no, tylko nie wiem, czy te jeszcze kody są. Musielibyśmy sobie zobaczyć. To wtedy wychodzi nam sześćset sześćdziesiąt trzy złote taka edycja. W oficjalnym sklepie to o wiele taniej niż tutaj w naszych sklepach. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tym, co chcecie kupić, a co nie. E, czy to warto kupić, jeżeli Bandai Namco są te rabaty? No to wydaje mi się, że tak, a jeżeli nie, nie ma, to chyba nie.
Bo może być dalej dostępna później. Tylko no pytanie, jaki będzie e, tego nakład, bo tego nie jesteśmy w stanie akurat tu przewidzieć, bo nigdy oni, oni tego nie piszą. Właśnie szkoda, słuchajcie, że nie ma informacji, e, jaki będzie nakład danej edycji kolekcjonerskiej. To by o wiele bardziej ułatwiło nam e, możliwości tutaj e, zakupowe. Teraz słuchajcie, sprawdzam na tym Bandai Namco, czy można te dwadzieścia procent wykorzystać. Jakoś niby można, ale nie chce mi to przejść. Wchodzę na ich stronę, to pokazuje mi, że dopiero później będzie można wszystko zamawiać. Trzeba się zapisać w ogóle na możliwość zakupu tej edycji kolekcjonerskiej. Nie wiem, o co chodzi, nie chcę wnikać, ale wiem jedno, że tak to się prezentuje i musicie mi dać znać, którą z tych wersji tutaj wybieracie. Czy wybieracie edycję kolekcjonerską. A i słuchajcie, na dole macie we wpisach też oferty wszelkiego rodzaju do różnych sklepów. Jeżeli sobie będziecie chcieli coś zakupić, to śledźcie sobie te wpisy, bo naprawdę warto. Czy edycja limitowana, czy może tutaj hełm. Właśnie musimy tu zmienić te platformy, bo nie wiem, czemu tak to się tutaj wkleiło. No i to tyle w tym oto materiale. Widzimy się w kolejnych filmach. Czekam na wasze komentarze i za tydzień mamy ósmą rocznicę. Jakiś taki filmik z podsumowaniem wrzucę i troszkę sobie porozmawiamy nad tym, co było i nad tym, co będzie. To dzięki wielkie, trzymajcie się. Hej!